Witajcie, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować grę, która odniosła spory sukces na P C jakiś czas temu i jest to gra, która dziś za-, zawitała do App Store, przepraszam. Jest to gra Carmagedon. Co ciekawe, gra jest dostępna dzisiaj za darmo, także korzystajcie naprawdę. Jeżeli macie teraz okazję pobrać grę, to jest do tego naprawdę bardzo dobra chwila. Przepraszam, że będę tak może mało mówił, ale mam troszeczkę czkawkę i, i strasznie mi to przeszkadza. Ale chciałem Wam pokazać, jak ta gra wygląda i dlatego właśnie nagrywam ten film. Klikamy start. O, czekajcie. Mi się chyba to nie zapisało. W każdym razie wybieramy poziom. Ok, tu są mm, przyciski. I spróbujmy zobaczyć, jak to wygląda. Możemy ustalić naszą pozycję. Klikamy dalej. I jedziemy. W grze chodzi głównie o to, niby jest to gra wyścigowa, natomiast chodzi o tak naprawdę rozwalanie przeciwników, za które dostajemy punkty i kredyty. Nie jest tutaj powiedziane, że musimy dojechać do mety na pierwszym miejscu po to, by zwyciężyć. No cóż, bardzo śmiesznie to wygląda na retinie, z tego względu, że... O, słuchajcie, bo teraz akurat nie wiem, jak to, jak to wyjdzie. Czy jest jakiś klawisz, który nas postawi? Czy raczej nie? Aha, okej. Okay. Um, abort race, recover car. O, widzisz. Okej, bo sam nie wiedziałem nawet, że coś takiego jest. I oczywiście chodzi o to, żeby rozwalić wszystkich przeciwników.
Można też przejeżdżać przechodniów i, i za to dostajemy jakieś tam punkty. Gra była na tyle kontrowersyjna w momencie, kiedy ujrzała, ujrzał ją świat, że zakazano sprzedaży tej gry w Niemczech, ponieważ uważano tą grę za bardziej brutalną niż nawet Quake, co jest w sumie troszeczkę zabawne. Niemniej jednak powiem wam, śmiesznie wygląda to wszystko na, na rytmie. Widzicie, zniszczyliśmy pierwszego przeciwnika. Jest także hamulec ręczny. Później oczywiście można upgrade'ować samochód, można go zmienić całkowicie. Ja tutaj zaczynam od podstawy, więc... O właśnie. Powiem wam tak, gra dostępna jest za darmo, więc można ją sobie spokojnie pobrać i nie przejmować się o to, czy na przykład zapłacimy za tą grę i będziemy rozczarowani, czy nie. Naprawdę, jeżeli ktoś grał w Carmagedon jeszcze na zwykłym komputerze P C, to myślę, że jest to bardzo fajna pozycja. Dla kogoś, kto grał, na pewno będzie fajnie znów przenieść się w ten świat tego szalonego kierowcy. Tym bardziej, że gra działa fajnie, jest to fajnie przeportowane. Nie można naprawdę na nic tutaj narzekać. Wszystko działa bardzo sprawnie, płynnie. Cóż, chciałem wam pokazać taki mały gameplay może. Nie, nie, nie będę zbyt dużo opowiadał, przepraszam, na temat tej gry, ponieważ myślę, że każdy zainteresowany wie, o co w tym wszystkim chodzi. No jak widzicie, tutaj musimy... Oj, nie to. Cover car. Szkoda, że nie ma jakiegoś przycisku gdzieś tutaj na, na ekranie. No, nie wiem, nie wiem. Gra na, na dzisiejsze czasy pewnie byłaby troszeczkę komiczna. Natomiast wtedy była to dosyć oblegana gra. Każdy chciał, że tak powiem, niszczyć przeciwników, rozjeżdżać ludzi. Jakieś tam są dziwne, śmieszne bonusy. Na pewno jest wiele więcej bardziej zaawansowanych gier, nawet graficznie na, na iOS-a. Natomiast no, to jest taki powrót do korzeni, prawda? Ten Carmagedon był dostępny kiedyś na komputery P C i można było sobie w tą gierkę pograć, natomiast teraz jest to wszystko dostępne na urządzenia przenośne, także z jednej strony fajnie, że to ktoś zajmuje się tymi grami, prawda? Dobrze, może wyjdziemy z tego. No oczywiście tutaj macie Parts Shop, możecie to kupować za jakieś tam kredyty, które dostajemy. Możemy zmienić samochód. Na, na razie nie ma, że tak powiem, dużego wyboru, bo tutaj jeszcze nic nie jest odblokowane. Zmienić wyścig. Na razie możemy tylko na ten, bo tylko to jest zostało przez nas odblokowane. Także tak to wygląda gra Carmagedon na iOS. Dziś dostępna za darmo, więc możecie sobie spokojnie tą grę pobrać. Zapraszam serdecznie do kolejnych filmów. Przepraszam za moją czkawkę, ale siła wyższa po prostu wpływa na to, że <laughs> nie mogę płynnie do Was mówić i przekazywać Wam płynnie tych informacji, tak jakbym to chciał na dany moment. Dzięki za oglądnięcie filmu. Trzymajcie się.